Jak wy to i prawda no, Boch nas może tykiewratować? E, uratować? ratować? No ja ja duma już, no, ja nie ukraińiec, ja jak. Ja dума jeszcze że ukraińcy ukraińcom trzeba samych siebie ratować, żeby sam samym podumac. To nikt za ukraińców nie podumie i nikt nie, nie, nie zrobi za ukraińców. Że dopiero im trzeba, wam trzeba wszystko sami zrobione. My możemy podtrzymać was. A to e, diło jest wasze. No. <laughs> I wiesmir was podtrzymuje. E, was podtrzymuje. I, i Polska, i Europa, i USA. My wszyscy my znamy, co się stało, co, co, co było. Wszyst, wszystko było, wszystko w internecie jest. Wszyst, wszystko było, ja, ja widziałem wszystko. Ja widziałem wszystko, co że tu normalni ludzie nie byli, szli na pulę, na kule. Ja my widzimy, że Rosjanie mówią, ka, że a... Південно-східній Україні це це, це, це бабушки, а це не бабушки. У них гранатомети, у них uh, все оружі. і no. ми всі, всі знаємо, що, що це ГРУ, що це росіяни. Ми, ми всі це знаємо. Що ми під, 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 підтримуємо вас. Як, як можна вас підтримувати? Як вам здається, український народ, люди прості, роблять максимум з того, що вони можуть? Я не про уряд. A, a dąbiam, że a w, a w lutym, w february, a, a to był a, taki przykład cudownej borby, cudownej. Tak, Ukraińcy a, pokazali, że niemożliwe jest możliwe. Że, a, była drżawa, był tyran z oróżem, z wiskami, i wszyscy przemogli. Jak, Jak wy. Tu, i wy, wy możecie wszystko zrobić. Wszystko możecie zrobić. Wy możecie to, że powstrzymacie Rosjan. Wy też możecie wygrać z Rosji. Tak, ja myślę, że e, my znamy się, że Rosja to kolos na klinianych nogach. Że, jak wy, odp odprawiacie <grywa> A, jak wy odspieciecie dobre, jak wy budicie razem i, i, i silno, to nic, wy no. Ja tak myślę. Jak w lutym wydali maksimum, wy zdzierali niemożliwe. Ja myślałem, że Janukowicz będzie do 2015 roku. Ja myślałem tak: no, że prosty ludzie, tu wyjśka, tu bierku, że, że wy nie macie szans. A wy przemohli. <grafy> tak. Trzeba to podtrzymać, trzeba, no, ja nie wiem, teraz trzeba etyczne zachowanie, nie dawać habary, że to od dołu, że to wszystko musi być prawidłowo. Uh, no. no i ostatnie zapytanie. jeszcze Polska nie zginęła? Jeszcze, jeszcze Polska nie zginęła i sława Ukrainy. <laughs> jeszcze nie wmierła Ukraina. Wy na długo do nas, u na, Nie, jedziemy Na długo. <laughs> My tutaj, e, zawtra, my jedziemy nazad e, do Warszawy. My przyjechali tą maszyną. ja nie boję się dajników. To wszyscy sympatyczni, wszyscy serdeczni ludzie. Na kordonie też. Przy normalni, normalny serdeczny. A drogi uczy posle po euro. A, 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 a to perspektywna, perspektywiczna kraina. Trzeba, żeby Putin nie mieszał. Jak Putin nie będzie mieszał, to będzie wszystko. Będzie ekonomika dobra, wszystko dobrze. Tak teraz hryvna spadła i teraz można inwestować, że robota tu deшеwsza, czym w Europie. I można inwestować, tak trzeba troszkę stabilizacji i będzie dobrze.